Witajcie, z tej strony swajner procesy exe i kolejna gierka niezależna z cyklu gierki Indie Indie Exe. Tiny and Big and Grandpa's Leftovers? Tak! Może kiedyś słyszeliście o tej gierce? Pewnie na pewno. Wiele osób się zachwalało. Pozwoliłem sobie pominąć początkową część, czyli tutorial i wstęp. Powiem wam mniej więcej, co się stało. Jechaliśmy sobie taksówką, nasz bohater sobie jechał. I taksówka się rozbiła znacząco z jakiegoś powodu. Powiedzmy, że to jest powód po prostu. Jeśli chcecie poznać powód, to musicie zagrać sami, albo obejrzeć jakiś filmik. Nie będzie z tego serii w każdym razie, gdyż nie o to tu chodzi. Chcę wam tu pokazać kolejną gierkę niezależną, która jest cudowna w swojej prostocie i założeniach. Okej. O co tutaj chodzi? Oto jest Tiny. Tak jak jego imię, mały. Po prostu jest mały. I tutaj, jak widzimy, rozbiła się nasza taksówka, którą podróżowaliśmy. Przed chwilą tutorial, przed chwilą był tutorial, który pokazywał nam, jak się i co robi. Ale teraz, jak widzicie, musimy zabrać elementy naszego wyposażenia. Oto pierwszy element, czyli radio. Radio jest dosyć istotną rzeczą w tej grze, gdyż, jakby to powiedzieć, tworzy klimat dość mocno. Gdyż w czasie, w czasie gry znajdujemy multum kaset, kaset, które grają utwory prawdziwych zespołów. Prawdziwych, niezależnych, można powiedzieć, zespołów, które niezwykle wpasowują się w klimat tej gry. Gdyż muzyka jest świetna i czasem nawet warto kupić soundtrack z tej gry, gdyż sam soundtrack jest sobie świetnym kawałkiem czegoś. Ok, nasze pierwsze narzędzie to linka, można powiedzieć holownicza, gdyż będziemy ciągnąć. I to jest jedna z ważniejszych rzeczy, które spotykamy na tej drodze. Ta linka będzie ważna w wielu zagadkach logicznych, gdyż ta gierka jest platformówką, logiczną platformówką opartą o bardzo ciekawą mechanikę, którą pewnie zaraz poznacie. Też jest fizyka bardzo ważna tutaj, od tego zacznijmy może. Stylistyka dosyć znacząco wpływa też na odczucia i można powiedzieć, że porównałbym stylistykę tej gry do pewnej bajek, które aktualnie lecą, czy też Adventure Time, czy jak się, jak się to tam nazywa, czy też inne tego typu rzeczy. A widzicie, postać nawet przypomina bohatera.
Sam tego nie oglądam, ale widziałem, jak znajomi zachwycają się tą kreskówką. Może zacznę. Kreskówki nie są dla dzieci, od tego rozpocznijmy. Kreskówki są tworzone dla ludzi w każdym wieku. Okej, to kolejne narzędzie i to jest najcudowniejsza rzecz, jaką widziałem. Ta gierka niezależna spełniła wszystkie moje wymagania. Mogę kroić, mogę ciachać, mogę dowolnie kroić wszystko. Jak tylko bym to chciał. Kroić. Kroić, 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 kroić niezwykle ilości rzeczy. Jak tylko chcę. Raz. Oczywiście małe elementy się niszczą od razu. Ale możemy dowolnie naprawdę kroić. Właśnie dostaliśmy osiągnięcie za krojenie chyba. Ale to nie wszystko. Musimy zdobyć pozostałe części naszego ekwipunku. Ok, tutaj widzimy, kaseta jest, która właśnie zbieramy w tej grze. Ach! Ściągniemy ją w ten sposób. Trzeba uważać, bo może nas skała każda zabić. O, wczujcie się, wczujcie się w ten blues, ta muzyka. O co tu chodzi? O, to wspaniałe, nie? Dokładnie tak. Łatwo się wczuć, o co tu chodzi. Ok, nie możemy tego ściągnąć. Musimy to więc przeciąć i dopiero teraz ściągnąć. O, o, co to jest? Okej, to są rakiety, czyli musimy, możemy rakietować. Ło! Bardzo potężne rakiety, można powiedzieć. Możemy przesuwać rzeczy, ciężkie rzeczy dla nas. Na pewno łatwiej jest przesunąć niż... Na pewno łatwiej jest przesunąć rakietą niż własnoręcznie. Okej, to jest za ciężkie ewidentnie. I chyba nie, nie jest stworzone do przecinania. Ale naprawdę można przeciąć wszystko tutaj. Zacznijmy od tego. Okej, to jest trochę ciężkie, okej. Mamy iść tam w każdym razie. Możemy zniszczyć dość znaczącą ilość rzeczy. To jest naprawdę cudowna rzecz. Sama w sobie. Przypomina dosyć gierkę ostatnimi czasy Metal Gear, Metal, Metal Gear Revengeance z Raidenem. Ok, tutaj mamy nawet widać jeszcze prostotę, bo widzimy, jak mamy mniej więcej kroić. Tak też zrobimy. Skoro tak mówią.
Okej, sio, nie ma, nie ma tu dla was miejsca. A to zepnie się po drodze, albo ściągnie się to na dół. Trzeba uważać, bo naprawdę można łatwo być zgniecionym w tej grze. Okej, niezbyt nam to krojenie tutaj wyszło, ale nie ma sprawy. Jakoś sobie poradzimy. Jak którymś razem się uda. Jak to ktoś powiedział kiedyś. O, a to jest nudny kamień. Służy nam tylko głównie dlatego. Można je zbierać oczywiście, są za to dodatkowe punkty, achievementy i w ogóle, ale on służy tylko po to, żeby wskazać nam drogę. Dlatego jest taki nudny. Fabuła jest nam przedstawiona w, w postaci tych scenek z, z chmurkami, z tekstami. Bardzo ładny widok. I teraz poznajemy kogoś ważnego. To jest Big, czyli duży. Bardzo ważny człowiek w tej całej zagadce. Otóż w tej grze chodzi o to, że gdy nasza taksówka się rozbiła, to zgubiliśmy majtki. I nie są to zwykłe majtki, są to majtki, które należały do naszego dziadka. I jest to spadek, jaki dostaliśmy, ale nie, nie dostał tego Big, który również jest spokrewniony z tym samym dziadkiem. Więc Tiny i Big walczą o majtki. I to jest dosyć znaczący element rozgrywki. Majtki. Nawet firma, która zrobiła tą grę, nazywa się Black Pants, więc wiecie. Jeśli firma nazywa się Black Pants, to gra musi być z majtkami. Nie mogę się doczekać kolejnego tytułu tej firmy, gdyż na pewno będzie miał w sobie majtki. Majtki, majtki, majtki. Jeśli nie macie teraz majtek na sobie, to... to nieważne. Nie w tym momencie. Okej. O, kolejna kaseta. Bardzo ładnie. A więc muzyka pasująca do elementu. Chcieliśmy ewidentnie za dużo. Mm, prawie się udało. Okej, jednak się udało. A, jednak się nie udało. Albo się udało. O, mamy iść tutaj. Dosyć ciemno jest. Niestety nie dostajemy jakiejś tam latarki czy coś. Uważać ca- cały czas, żeby się nie, nie zabić. Spójrzmy tutaj tylko. Bardzo ładne widoki. Tam mamy się ewidentnie dostać.
Bardzo ładne widoki. Ale musimy się wznieść czym wyżej, tym lepiej. Tak, taka, taka filozofia w sumie. Okej, chyba nie powinno tak wyjść. Albo w sumie... A weźmy sobie ten kamień. Nie, nie zaszkodzi. Przynajmniej. Nigdy nikomu żaden kamień nie zaszkodził jeszcze. Na początku zagadki są dosyć proste, ale później to się trochę zmienia znacząco. Coraz więcej rzeczy, rzeczy trzeba przecinać, coraz w dziwniejszy sposób, nawet czasem nie wiadomo, o co chodzi do końca. I bardzo dobrze to służy tej grze. O, tu mamy tajne miejsce. Ale nie do końca tajne, bo właściwie mieliśmy tu iść, ale zginęliśmy bardzo ładnie. Tak, bardzo łatwo tutaj zginąć. Trzeba jednak ostrożnie grać w ten tytuł. O, tu są też sekrety, też bardzo ważna część tej gry. Trzeba uważać na nie. Tak, no, jak będziecie sami grać, to sobie zapamiętacie, że kasety warto zbierać, gdyż naprawdę wiele nam da dadzą. Wiele nam da zdobycie ich. Chyba że nie wiem, jak to się nam udało, ale no cóż. Ta gra ma też bugi. No to ma, to jest właśnie urok gier niezależnych. Drugi raz tam nie pójdę już, się nie opłaca, szczerze. Niech się, niech się to ustabilizuje trochę. Chyba że zrobimy coś takiego znowu. <sighs> To są właśnie te elementy, które czasem mogą wkurzyć w tej grze. Złe ułożenie się skał na przykład, która w żaden sposób nie chce nam pomóc. I to się też zdarza często. Można po prostu zrobić najtrudniejszą w historii zagadkę w tej grze, jaka może się zdarzyć, ale potem możemy zginąć, powiedzmy, bo upadliśmy w miejscu, którego nie widzieliśmy po, po prostu wcześniej. Au. Jak widzimy, duży jest złośliwym człowiekiem, stworzeniem właściwie. I chodzi nago. A, bardzo złośliwy. O, jak widzimy, majtki, ma, majtki mają, majtki mają wiele magicznych mocy. Okej, kolejne miejsca. Jak mówiłem, trzeba ostrożnie.
Ostrożnie podejmować decyzje w tej grze, gdyż jedno przecięcie może nam całkowicie uniemożliwić przejście dalej. Często. Wtedy koniec jest zupełnie. I nie da się po prostu czas, czasem skończyć zagadki. Choć nie, nieważne jakbyśmy chcieli. Jakaś magiczna siła to trzymała. Okej, czyli mam iść tamtędy jednak. Naprawdę łatwo tutaj spaść. A widoki, a widoki są cudowne, warto się czasem rozejrzeć. Stylistyka komiksowa i to bardzo, jak już mówiłem wcześniej. O! O! Kolejny sekret tam jest, warto potem czasem do niego zajrzeć. Nie teraz. Nie mamy na to teraz, nie mamy na to czasu. O, o! Musimy iść dalej. Okej, mamy iść tutaj. Hmm. Kolejne zagadki, tak? Spójrzmy, tutaj jest tak, tak. Z reguły bardzo proste. I pięknie. Jeśli ktoś zbiera kamyki, to jest, to miejsce jest dla niego koszmarem praktycznie, bo trzeba tak ściąć, żeby zdobyć wszystkie kamyki, a to naprawdę nie jest nic prostego. Okej, nie o to mi chodziło. No, można i tak w sumie. To też jest dobry sposób czasem. Hmm, czy my to przeskoczymy? Chyba nie. Trzeba uważać, żeby się nie przeciąć. No i pięknie. Progres, progres, progres. Bardzo ładnie. Ostrożnie trzeba czasem, bo naprawdę łatwo spaść czasem. Hmm.
Tak będzie łatwiej. Czy nie? Ah, okej. O, kamyk. A teraz tak. A, skubany się trzyma jednak. Nieważne. Idziemy dalej. Sio, sio. Okej. Ha. No tak, jesteśmy niesamowitym dentystą. Jak to sam Tiny teraz stwierdził. O, i to są też kolejne miejsca. Czas, czasem trzeba ostrożnie po prostu podejmować decyzje. I logicznie dosyć. Bo czasem warto, warto przemyśleć po prostu czasem, bo możemy się wrócić do znacznego miejsca, a tego nie chcemy często. Jest dużo ważnych znajdziek w całej grze, więc dla fanatyków staroszkolnych powiedzieć to gierek typu Banjo i Kazooie na przykład, albo Mario sześćdziesiąt cztery to jest gra idealna. A teraz pojawia się element dosyć zręcznościowy, który jak się okazuje jest dosyć dużo w tej grze i to nawet miłe urozmaicenie jest. Musimy przeciąć to. Uah! Pięknie. Ta akcja w żadnym filmie takich nie ma. James Bond może się schować. No i pięknie. I cudownie. I zakończyliśmy kolejny etap. I na tym zakończymy ten odcinek. To było Tiny and Big Grandma's Leftovers, jak to się mówi. Czyli dosyć, można powiedzieć, staroszkolna platformówka, jak z czasów Nintendo sześćdziesiąt cztery konsoli. Z trochę lepszą grafiką, bardzo ciekawym stylem, ciekawą mechaniką. Ogólnie ciekawy tytuł. A historia też w nim niczego sobie jest. Więc bardzo serdecznie go polecam. Nie jest dosyć drogi, był niedawno w bundlu i na pewno wiele z was sobie kupiło go. W bardzo znanym bundlu zresztą. No, myślę, że to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że wam uda się znaleźć majtki, że wam uda się zdobyć te majtki. Nie myślałem, że kiedykolwiek powiem to w takim miejscu jak to. Z tej strony jest swajner procesy exe, indie exe i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye bye!